Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MrDziaraCrips, a oto kolejna własna bitwa w grze Mount & Blade Warband z modyfikacją Nowa Ojczyzna. Jak teraz widzicie, kolejna walka piesza. Teraz improwizujemy atak wojsk sułtanatu na wioskę rodocką, której będą broniły małe, no stosunkowo, no na pewno mniejsze oddziały niż w porównaniu do tych, którymi dysponuje sułtanat. Kroimy. Kujakutas. Jeps. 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 I z buta. I z buta. I z półobrotu. I pisk. O, się wpierdoliliśmy, wycofujemy się kawałek. Flanka, flanka. Oj, tyłek. Kroić ich, wpierdolić się w nich wszystkich. Pokroić bydlaków. O Jezu, ale się teraz spakowałem. Oj, nieładnie, nieładnie, niefajna sytuacja, niefajna sytuacja. Wycofać się. Odciągnąć tych buraków. O, tutaj jeszcze jeden mój pomaga. Miło. Zaraz pewnie chłopak zginie. Co ja zrobiłem? Chodź tu. I bijemy się. I bijemy się. I bijemy się. Konrad chyba stanie się moją drugą ulubioną postacią zaraz po Nowej Ojczyźnie. Muszę sprawdzić jeszcze, czy na oryginalnym module jest on dostępny, czy tylko w Nowej Ojczyźnie. No i super, bitwa wygrana. Także moi kochani, jeżeli wam się podobało, pamiętajcie o pozostawieniu łapki w górę, komentarzu oraz subskrypcji. Do zobaczenia w następnej bitwie. Trzymajcie się ciepło i cześć.